Następnym gołąbkiem, którego chciałbym przedstawić, jest samiczka barwy niebieskiej. Też bardzo fajna samiczka. Numer gołąbka PL 456, 24 rok, numer 5828. Samiczka, która ma już wyrzucone ostatnie piórko, odrasta jej. Bardzo fajnie poskładana, mięciutkie upierzenie, już praktycznie całkowicie jest spierzona ta samiczka. Łączenie tego gołębia to jest też bardzo fajne, ponieważ 2151, syn olimpijczyka od Pawła Mędrysy 79. Zakupiłem takiego gołąbka, który tutaj jest u mnie w hodowli. 79 był parowany na 59,90. 2151 zakupiony do mnie do rozpłodu. Gołąbek z 23 roku. A parowany był na samiczkę 3461 od Leszka Pielesiaka. To jest z tych czempionów, z tego 66,90 razy 55,44. Kapitalne gołębie wyszły, naprawdę kapitalne. Miałem 4 gołębie z dolotu, wszystkie 4 mi zostały. Ona ma tutaj taki znak szczególny koło oka, jeszcze takie strzałeczki tutaj ma, także naprawdę ktoś będzie zadowolony z tego gołąbka. Jeżeli ktoś zainteresowany, to serdecznie zapraszam do aukcji. Dziękuję.